Ilona Gołębiewska, Złota polska jesień. Za oknem szaro, smutno i ponuro. Złociste słonko schowało się za chmurą. Niebo płacze deszczowymi kroplami. Koniec lata już dawno jest za nami. Liście na drzewach zmieniają swoje kolory. Układają na trawie przeróżne wzory. Liściowy dywan przykrywa cały świat i czyni go magicznym, nie wiadomo jak. Lecą z drzew okrągłe kasztany, cały świat jest nimi zasypany. Żołędzie z brązowymi kapturkami na głowie spadają na trawę, pięknego pajaca z nich zrobię. Czuję chłód w jesienne ranki i wieczory. Ciepłe ubranie przyda się na jesienne pory. Piękny czas rok nam w darze niesie, bo nadchodzi złota polska jesień. Idzie wolnym krokiem po pięknym świecie. Pełno cennych darów w koszu niesie, by nadchodzący zimowy czas był bogaty w jesiennych darów różnorodne smaki. Pełne barw kwiaty suszone przypominają nam dni minione. Zaklęty jest w nich zapach minionego lata, kiedy słońce z wiatrem się brata. Zapach jabłek przypomina letnie przygody, spacery po lesie i psoty blisko wody. Smak dorodnych owoców gruszy niejedno serce do radości poruszy. Smak pysznego soku z bzu dzikiego rozweseli smutasa największego. Płyną po niebie kłęby babiego lata, w których sen i jawa się splata. Wyciągam dłonie po liście winogronowe, z których jest już smaczne wino gotowe, a w marzeniach potężnych jak słodkie dynie pamięć o lecie nigdy nie zaginie.
Korale z owoców czerwonej jarzębiny ozdobią szyję młodej dziewczyny, suszone kwiaty i zioła w wazonie z porcelany przeniosą nas w bajkowy świat nieznany. Spadające liście są jak wspomnienia, które zasuszone nie doczekają zapomnienia, odłożone w pamięci wrócą zimowe dni, które smutne i szare byłyby bez nich. Czytała Ilona Gołębiewska.